Elo, to się w dzisiejszym odcinku pokażę Ci zmiany w nowym snapshocie dwadzieścia W czterdzieści osiem A. Więc pierwszą zmianą w nowym snapshocie to jest to, że świeczka, zegar, kompas oraz luneta mają teraz inne tekstury. Także blok ametystu oraz kiełkujący ametyst także mają inne tekstury. Więc ogólnie sześć rzeczy ma inną teksturę. I co najlepsze, to teraz luneta jest trzy D. Więc teraz jak wezmę na F pięć, to teraz luneta jest normalnie trzy D i teraz normalnie wygląda, jakbym patrzył przez nią, a nie jakbym sobie wybijał oko. I kolejną nową rzeczą w tym snapshocie to są stalagmity oraz stalaktyty. I te stalagmity oraz stalaktyty tak naprawdę to są jednym itemem, więc jeśli postawię ten item na dole, to po prostu się zmieni w stalagmit, a jeśli postawię go na górze, to zmieni się w stalaktyt. Więc tak to działa, więc stalagmity oraz stalaktyty są jednym itemem i jeśli się złączy je z góry i z dołu, to zmienią się w coś takiego. Jest też taki blok, który jeszcze nie ma nazwy po polsku, w ogóle wszystkie te przedmioty jeszcze nie są przetłumaczone. I stalaktyty także można rozwalić trójzębem, więc jak tutaj strzelę w tego stalaktyta, to się normalnie rozwali, także można rozwalić to normalnie rączką. I jakbym stał nad nim, to bym dostał obrażenia, więc ja teraz zmienię na survival. I można normalnie rączką to rozwalić i jak teraz stoję pod tym, to zaraz dostanę obrażenia. I to na serio bardzo dużo obrażeń daje, więc można normalnie zginąć. I także jeśli się wpadnie z góry na tego stalagmita, to też się dostaje obrażenia, więc ja tutaj spadnę. I faktycznie dużo obrażeń jest. I te obrażenia są dużo gorsze, jeśli się stoi wyżej, więc jeśli tutaj postawię takiego małego, więc faktycznie chociaż ten jest mniejszy, więc powinien zadać mniej obrażeń, ale tak nie jest, więc on tak faktycznie zadaje tyle samo obrażeń i teraz prawie mnie zabił, więc mniejszy stalagmit, on jest faktycznie gorszy niż większy stalagmit, bo się spada o jeden blok więcej, więc to jest faktycznie gorsze i ja już prawie zginąłem, więc zmienię już się na kreatywny. To ogólnie stalaktyty są bardzo niebezpieczne. Tutaj zaprezentuję jeszcze, jak one spadają jeszcze raz. To jest w ogóle satysfakcjonujące, jak one spadają. Ja bym mógł to oglądać normalnie cały dzień i by mi się to nie znudziło. Więc jedna rzecz, którą one robią, krople z nich faktycznie spadają, więc jeśli na przykład teraz się postawi stalaktyta nad kociołkiem, to będzie faktycznie spadać lawa. I tutaj zrobiłem taką farmę lawy, więc faktycznie można zrobić teraz nieskończone źródło lawy, więc po prostu daje się lawę nad tymi stalaktytami i tutaj będzie spadać lawa do tych kociołków, ale to jest bardzo wolne, więc to zajmuje bardzo długie. To faktycznie tutaj ustawiłem dziesięć minut temu, jeszcze to się nie zapełniło, więc to jest bardzo wolne. Jest bardzo mała szansa, żeby to się stało, ale jeśli się poczeka wystarczająco czasu, to te kociołki powinny się napełnić lawą. I to już jest wszystko z tego nowego snapshota. Jeszcze teraz powiem kilka mniejszych zmian, które są w tym snapshocie. Kliknięcie prawym przyciskiem myszy na sakiewkę w ekwipunku teraz opróżnia tylko jeden przedmiot z sakiewki. Świece można teraz umieszczać tylko wtedy, gdy poniżej znajduje się twarda powierzchnia. Noszenie jakiejkolwiek części skórzanej zbroi teraz całkowicie zapobiega zamarznięciu. Więc to by było na tyle z tego snapshota. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij dać łapki w górę oraz zasubskrybować. Elo, cześć, pa, pa.